No co za dzień, co za dzień. Od rana trzeba było i wstać, i się umyć, i potem lecieć na roraty, a potem modlitwy, zaraz potem, no tak, szybkie śniadanie, konferencja online, 2 godziny gadania, słuchania, potem ważny telefon, bardzo trudny, taki nieprzyjemny, potem znowu robota, nie ma czasu na obiad, trzeba było przygotować materiały, potem jeszcze rozmowa, potem jeszcze spotkanie, potem jeszcze msza wieczorna i w ogóle 1000 rzeczy na głowie. No dobrze, trochę zmyślam, bo to, żeby tak dobrze zabrzmiało, bo chodzi mi o to, że taki dzień, zdaje się, miał Pan Jezus. Taki dzień bardzo napięty, obfity, pełno różnych sytuacji, różnych spotkań. No bo kiedy w Ewangelii czytamy o tym, że przychodzą do domu, w którym jest Pan Jezus, dwaj niewidomi, wcześniej szli za Nim też przez chwilę drogą, wołali do Niego, to musimy zobaczyć, w jakim jesteśmy kontekście. Kiedy mowa jest o tym, że Jezus wszedł do domu, to do jakiego domu? Co to jest za dom? No, nie wiemy, ale jeśli spojrzymy sobie troszeczkę wstecz, to będziemy, zdaje się, mogli przynajmniej jakąś hipotezę wysnuć. Otóż początek 9 rozdziału, z którego jest wzięty ten fragment o uzdrowieniu dwóch niewidomych, ten 9 rozdział rozpoczyna się od momentu, kiedy Jezus przeprawił się i przyszedł do swojego miasta. Tu, co prawda, Mateusz nam nie wyjaśnia, które to jest miasto, ale jeśli czytamy Pismo Święte, jeśli słuchamy słowa, to autor ludzki, czy tu w tym wypadku ewangelista, czy jakiś prorok, czy ktoś tam jeszcze, zakłada, że znamy treści, które podał wcześniej, że czytaliśmy i pamiętamy to, co mówił na przykład 7 rozdziałów temu. Więc jeśli tutaj mamy informację o tym, że Jezus przeprawił się do swojego miasta, no to wiemy, że wcześniej mamy u Mateusza zapisane jasno, że Jezus osiadł w Kafarnaum, że tam wybrał sobie miejsce zamieszkania. No nie wiem, kupił jakiś dom w bloku na 7. piętrze, powiedzmy. No nie, w Palestynie to 7 piętry to nie było, to powiedzmy jedno piętro było tylko. No ale gdzieś tam sobie jakąś chałupkę Pan Jezus znalazł i tam po prostu zamieszkał. Tam miał swoją bazę, no i tak jak widać czasami tam wracał. Więc jeśli faktycznie coś zostało zapisane wcześniej, ewangelista czy tam jakiś inny autor coś zapisał, no to liczy na to, że my pamiętamy, że nie będziemy teraz wyciągać jakichś dziwnych wniosków albo wymyślać.
I dlaczego tak robią autorzy Pisma Świętego? No bo Pan Bóg tak robi. Biorą wzór po prostu z Niego. Jeśli Bóg coś ci powiedział wcześniej, albo jeśli ty o coś się modlisz kiedyś tam tydzień temu czy rok temu i coś dzisiaj Pan Bóg robi, a ty mówisz, a dlaczego, z jakiej racji, po co tak, to jest źle, Panie Boże. No to Pan Bóg nie będzie ci wyjaśniał za każdym razem tego, co robi, tylko bazuje na tym, że mówił ci wcześniej, że rozmawialiście. No przecież byłeś na adoracji, On ci wyraźnie tłumaczył. Przecież modliłaś się na różańcu w tej intencji właśnie i to, co dzieje się dzisiaj, miesiąc później, jest jego odpowiedzią najzwyczajniej w świecie. No i co? I Pan Bóg za każdym razem ma tłumaczyć, ma wyjaśniać, bo robię to dlatego, że jestem Bogiem. Robię to dlatego, że wiem lepiej niż ty. Podjąłem taką decyzję bez pytania ciebie, ponieważ jest lepsza niż decyzja, którą ty byś podjęła. No, trudno chyba, żeby Pan Bóg za każdym razem, kiedy coś robi, to wszystko musiał tłumaczyć nam od zera. No więc nie robi tego, tylko po prostu działa na mocy tego, że On jest Bogiem, że kocha, że jest dla nas dobry i że my Go o coś prosimy. No więc to taka, powiedzmy, mała, drobny odskok od naszego tematu. No więc jeśli Mateusz mówi, że Jezus przyszedł do swojego miasta, to ma na myśli Kafarnaum. No i przynoszą do Jezusa paralityka. To była niezła afera, bo Jezus tłumaczy ludziom, jest katecheza, są tłumy, nawet wejść nie można, właśnie tyle jest osób, a ci towarzysze paralityka włażą na dach. Dachy były płaskie i takie dosyć proste, w sensie takim, że konstrukcja była niezbyt skomplikowana, były belki, na to kładziono zwykle jakąś tam słomę i to umacniano jakimś tam błotem, czymś tam ewentualnie jeszcze pomazano, żeby w miarę tam wyglądało. No więc rozwalić to nie był żaden problem. Tyle, że jak rozwalali to nad głową mniej więcej Pana Jezusa czy innych słuchaczy Jego, to jakiś tam się pewnie posypał piach czy coś tam na łby tych ludzi, co siedzieli, no więc jakiś rwetes się prawdopodobnie troszkę zrobił. Ci, co wymyślili, co ci znowu robią, no więc jakieś tam zamieszanie. No to dobrze, w każdym razie tego paralityka Panu Jezusowi pokazują. Pan Jezus rozmawia z nim, w sensie mówi do niego, jednocześnie bombardowany jest już przez tam obecnych uczonych w piśmie. No koniec taki, że paralityk wstaje, idzie sobie do domu. Pan Jezus też wstaje za chwilę i też idzie pewnie do domu, ale no, nie zaszedł do domu, no bo po drodze zobaczył Mateusza, który siedzi w komorze celnej i robi dokładnie to samo, co zrobił z paralitykiem. Paralityk leży, nie może wstać, Mateusz siedzi, nie może wstać, przywiązany tym razem już nie chorobą fizyczną, ale swoim grzechem. No więc Jezus podobnie jak paralitykowi mówi wstań i chodź, mówi do Mateusza troszkę już bardziej dokładniej, bo mówi mu wstań i chodź za mną i pójdź za mną. Więc jest to No, podobny gest uzdrowienia, tylko że już trochę w innej sferze. No, w każdym razie dokonuje się cudne uzdrowienie, Mateusz wstaje, zachwycony, zafascynowany Panem Jezusem, no idzie za nim, a ponieważ była to już pora obiadu, no więc Mateusz się znalazł tutaj ładnie i mówi, no to w takim razie, Panie, zapraszam Ciebie na obiad. No i tu na obiedzie właśnie wspaniałe potrawy, rosół z makaronem ręcznie robiła żona Mateusza, daktyle, rodzynki pieczone, jakieś tam jeszcze inne, nie wiadomo co. W każdym razie rzeczy dobre, no więc sobie siedzą, jedzą tego, Mateusz jeszcze kolegów zawołał. No i na to wiemy, że faryzeusze, którzy tak zaglądają, co tam się dzieje, mówią, aha, to dopiero z tego Jezusa to ancymon niezły, no bo siedzi i je z grzesznikami, z ludźmi, którzy są nieczyści rytualnie. To jak to można siedzieć? A jak się siedzi i je z nimi, to się potwierdza, że się jest ich kolegą, a jak się jest ich kolegą, to znaczy, że się też jest grzesznikiem, tak jak oni. Bo my wiemy, że celnicy, faryzeusze i inni drani to są grzesznicy i Jezus teraz jest to samo ziółko. No to już my wiemy, kto on jest w takim razie. No i Jezus na to im tłumaczy, że chce miłosierdzia raczej niż ofiary, bo no, nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. No, obiad się kończy, przyjemne jedzenie, Jezus wstaje, już prawie ma iść do domu, żeby troszkę odpocząć może chwilunię, a to podchodzą tym razem uczniowie Jana i mówią, najpierw być może rozmawiają z uczniami, mówią, co ty masz tam w zębach, masz kawałek daktyla, widzę, co, jadłeś piękne rzeczy, tak? Jakiś obiadek tutaj wspaniały, a my, uczniowie Jana, pościmy dużo i nawet faryzeusze, to oni nie są za dobrzy, ale też poszczą, to co jest, że tu wy nie pościcie? No i znowu Pan Jezus im cierpliwie tłumaczy, tu porównując całą sytuację do wesela, do gości weselnych, potem do wina, do bukłaków, tego, no więc znowu wszystko ładnie wyjaśnia i jeszcze nawet nie skończył im tłumaczyć, niezły dzień, co? I już do niego pędzi zwierzchnik synagogi, Jair, który tutaj co prawda nie jest z imienia nam wymieniony, ale no wiemy z paralelnych miejsc u Marka i u Łukasza, że chodzi o Jaira i najprawdopodobniej, tego nie wiemy na 100%, ale najprawdopodobniej był to zwierzchnik synagogi właśnie w tym mieście, w Kafarnaum, więc no, prawdopodobnie no, znał Jezusa, słyszał o nim, prawdopodobnie też dotarła do niego ta sprawa paralityka, bo to się musiało roznieść mocno, bo to była sprawa no, jednak poważna, więc pędzi do Jezusa i mówi, że Panie, moja córka dopiero co skonała, czy jak w tych innych wersjach umiera, czy jest umierająca. No ale w każdym razie jest to problem, którego Jair sam rozwiązać nie umie, więc pędzi do Jezusa i mówi, Panie, przyjdź, ratuj tego. No więc Jezus idzie za nim do niego do domu, a tu po drodze jeszcze jakaś kobieta z tłumu wyskakuje i chwyta Jezusa za frędzle płaszcza. No więc Pan Jezus uzdrawia tę kobietę.
która była chora na krwotok przez wiele lat, no ale jeszcze tutaj Jair mówi, halo, halo, jeszcze ja zostałem, no dobrze, no więc idzie do Jaira. No więc wskrzesza jego córkę, więc to już w ogóle jest wydarzenie niesamowite, które jest okraszone u Mateusza komentarzem, no zrozumiałym w tym kontekście, wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. No trudno, żeby się nie rozeszła informacja, wieść o tym, że powstała z martwych nieżywa osoba. No to w ogóle w całym Piśmie Świętym to są bardzo wyjątkowe sytuacje, bardzo niecodzienne. W Starym Testamencie znamy dwa takie wskrzeszenia. Tutaj w Nowym, oczywiście dotyczące działania tylko Pana Jezusa, pojawiają się, no więc coś sensacyjnego, no więc ludzie sobie to przekazują, mówią, o, słyszała Pani tego. No i wreszcie Pan Jezus odchodząc stamtąd, i tu nam się rozpoczyna dzisiejsza Ewangelia, odchodząc stamtąd szedł do domu, no i za nim już tam szli ci niewidomi, ale Jezus wszedł do domu i teraz nie wiemy, o jaki dom chodzi, ale ponieważ jesteśmy wciąż przynajmniej w okolicy Kafarnaum, a ja bym sądził, że jednak chodzi o to, że Jezus został w mieście, bo dopiero później mamy w 35 wersecie tego 9 rozdziału wzmiankę, że obchodził inne miasta i wioski, więc wydaje mi się, że został w Kafarnaum. Więc jeśli jest mowa o domu, a nie mamy wyjaśnienia, że to był dom jakiegoś faryzeusza, który go zaprosił, albo był to dom zwierzchnika, jak przed chwilą w 23 rozdziale Jezus przyszedł do domu zwierzchnika synagogi, do Jaira. Więc jeśli mamy tylko informację o domu, to albo jest to dom Mateusza, do którego Jezus wrócił odpocząć, bo Mateusz podjął go tak gościnnie, ale prawdopodobnie jednak to jest dom po prostu Jezusa. No więc Jezus wraca do siebie do domu i włażą mu na to jeszcze ci dwaj niewidomi. Zobaczcie, po całym dniu pracy, po całym dniu bycia atakowanym, pytanym, jakieś tu sytuacje, tego, ciach, Pan Jezus jeszcze zgadza się, żeby ci faceci wleźli mu do domu. I tu zaczyna się bardzo ciekawa rzecz. Tak naprawdę dopiero zaczynamy rozważanie dzisiejszej Ewangelii, bo ci niewidomi, troszkę nam się to kojarzy z sytuacją pod Jerycha, kiedy tam był Bartymeusz, ale tutaj mamy dwóch ludzi, którzy wołają: ulituj się nad nami, synu Dawida. Określenie syn Dawida to jest określenie Mesjasza. Jasne, precyzyjne, teologiczne, tu nie można się pomylić, bo wiadomo, że ojcem Pana Jezusa w oczach ludzi jest Józef, a nie tam żaden Dawid, prawda? Dawid to mieszka tam dwie ulice dalej i ma czterech synów. A kiedy mówią synu Dawida, no to mają na myśli w oczywisty sposób obietnice, które Pan Bóg dał Dawidowi, obietnice, które dotyczą całego Izraela, czyli że pośle Mesjasza, pośle od siebie kogoś, kto zmieni całkowicie sytuację. I teraz, kiedy oni w ten sposób wołają, To jest to zastanawiające, ponieważ to są ludzie niewidomi, więc nic nie widzieli z tego, co Jezus robił. Zatem jedyne informacje, jakie mają, to są informacje przekazywane sobie ustnie, coś, co słyszeli. Ewentualnie słyszeli samego Jezusa, który coś tam robi, mówi tego, ale całość opiera się na słuchaniu. Oni nie mają żadnych informacji wzrokowych, żadnych obrazów. Nie mogli niczego podejrzeć, w sensie zauważyć, zobaczyć, podglądać. Wszystko dociera do nich przez słuchanie i oni w to wierzą, co mówią ludzie o Jezusie. Oni to przyjęli jako dobrą nowinę. Co więcej, oni kojarzą to z Mesjaszem, czyli z synem Dawida. Potrafią połączyć fakty, to co słyszą o Jezusie, z czymś, co musieli wiedzieć, co musieli wynieść. Nie wiem, może z jakiejś tam szkoły, jako chłopcy chodzili do szkoły i rabin ich uczył, studiowali pisma, więc pamiętają albo słuchali kazań fajnych, że właśnie Mesjasz tego Pan Bóg obiecał Dawidowi. No w każdym razie mają w głowie koncepcję Mesjasza, syna Dawida, która pasuje im do tego, co robi Jezus. I to jest niesamowite. To jest wiara tych ludzi, że z jednej strony pamiętają, kim jest Mesjasz, co tam będzie robił, a z drugiej strony potrafią tak cudownie dopasować te dwie rzeczy. To, co słyszą o Jezusie i to, co słyszeli o Mesjaszu. Bam! I nagle im się to zgadza, że to jest jedna osoba. No więc przychodzą i wołają: lituj się nad nami, synu Dawida. Oczywiście wołać synu Dawida to żadna sztuka, prawda? No to tak, żeby się komuś przypodobać, to można go nazwać jak się chce. To można, nie wiadomo, jakie tam tytuły wymyślać. O, najpiękniejsza ze wszystkich niewiast na świecie, jakie ty masz cudne oczy. Jeśli chcemy tam babeczkę nakręcić, prawda, na coś. Albo do faceta, jaki ty jesteś inteligentny. No nigdy nie spotkałem takiego mądrego, po prostu wspaniałego człowieka jak ty. No i też tam, wiadomo, serce mięknie i coś można załatwić wtedy, na przykład jakąś pożyczkę gotóweczki. No, powiedzieć synu Dawida jest łatwo, prosto i wydawałoby się bez konsekwencji, ale ci ludzie nie mówią tego hop siup. To nie jest tylko gadka szmatka, tylko to rzeczywiście wyraża ich wiarę. Oni ładują się do domu Pana Jezusa, są niewidomi, więc musieli jakoś tam się po omacku troszeczkę posuwać, ale wchodzą do domu, przystąpili do Jezusa. To jest też taki duchowy sygnał, że oni go odnajdują mimo tego, że są niewidomi, to znaczy, że rozpoznali, kim On jest. A to jest też, zobaczcie, bardzo potężny kontrast dla nas w odniesieniu do choćby wcześniej tych dyskusji z uczonymi w piśmie czy z faryzeuszami, którzy Jezusa atakują, a tu niewidomi, którzy nic w ogóle nie widzą, którzy są ograniczeni, którzy są w sytuacji takiej, że nie mają wszystkich danych, muszą polegać na bardzo takich skąpych informacjach, ale to im wystarczy, żeby uwierzyć, że Jezus jest Mesjaszem. Więc to jest potężny kontrast.
Czyli Mateusz pokazuje nam wyraźnie, jak wielka jest wina uczonych w piśmie, faryzeuszów i wszystkich innych, którzy nie rozpoznali w Jezusie Mesjasza. Można to było zrobić, nie mając nawet wszystkich informacji takich jak wzrok, jak możliwość obserwowania Jezusa w różnych sytuacjach. No, odnosi się to także do uczniów samych, którzy oczywiście jeszcze na razie nie ma wyboru apostołów, formalnie uczniów, no ale są już ci, którzy też za Jezusem idą, choćby Mateusz już został powołany, też i inni na ucznia, a tymi najbliższymi apostołami będą za chwilę. No ale oni też wiemy, że w wielu sytuacjach nie rozpoznają Jezusa jako Pana, jako Mesjasza. Więc ten potężny kontrast jest ważny. To czasami możemy nie zauważyć takich rzeczy, ale właśnie dlatego Mateusz nam wyraźnie podkreśla, że to są niewidomi, że to, tamto, siamto i rozpoznali Jezusa. Żebyśmy sobie nie myśleli, że to jest takie hop-siup, taka błaha rzecz. No dobrze, w każdym razie wchodzą do domu, przystąpili do Jezusa i Jezus teraz zadaje im pytanie, czy wierzycie, że mogę to uczynić? Ale co? No bo oni mówią, ulituj się nad nami, synu Dawida. Możemy to pytanie troszkę dziwne Pana Jezusa zrozumieć tak. No po pierwsze oni z pewnością już tam konkretnie mówili, Panie, uzdrów tam nasze oczy tego, żebyśmy widzieli. Ale możemy jeszcze troszkę inaczej to pytanie zrozumieć. Tak jakby Jezus pyta, czy wierzycie, że jestem tym, który może to zrobić? Czyli co? No, czyli uzdrowić. Czy wierzycie, że jestem tym, który uzdrawia oczy? Aha, a kto uzdrawia oczy? No to łaskawie nam mówi o tym prorok Izajasz w tym proroctwie mesjańskim, że w krótkim już czasie stanie się tak i tak i w ów dzień głusi usłyszą słowa księgi, a oczy niewidomych wolno od mroku i od ciemności będą widziały. Znaczy się, przyjdzie ktoś, kto będzie miał władzę nad oczami albo władzę nad chorobą oczu. Kto będzie mógł to zrobić. I teraz oni mówią, to jesteś ty. To jesteś ty, którego zapowiadał Izajasz tam 800 lat temu. I Jezus mówi, czy wy wierzycie, że ja nim jestem, że jestem tym, który był zapowiadany? Czy wierzycie, że jestem Mesjaszem? Czy wierzycie, że jestem synem Dawida? I oni odpowiadają fascynująco, bo oczywiście potakują, odpowiadają twierdząco, tak Panie, ale słowo Panie jest ważne. Jeśli pamiętamy wczorajszą Ewangelię, to nam się składa to w całość. Co prawda chronologia liturgii jest troszeczkę inna niż chronologia Pisma Świętego, bo liturgia, proponując nam Ewangelię dzień po dniu, no nie zawsze zachowuje pewną ciągłość, ale wczoraj i dzisiaj tak jest. Pamiętamy, wczoraj Jezus mówi, nie każdy, który mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, tylko ten, kto spełnia wolę Ojca, który jest w niebie. No więc Oni dzisiaj mówią Panie. Nie każdy, który mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa. I oni mówią Panie, czyli odpowiadają niejako na to wezwanie Pana Jezusa z wczorajszej Ewangelii. Swoją drogą to ten wczorajszy fragment, kiedy Jezus mówi, to jest 7 rozdział Mateusza, nie każdy, który mówi mi Panie, Panie, to jest pierwszy moment w Ewangelii Mateusza, kiedy słowo Panie jest w odniesieniu bezpośrednio do Jezusa. Tam jeszcze jest wcześniej pośrednio w proroctwie, ale to nie jest dosłownie nazwane, że to jest Pan, to jest Pan Jezus. A tutaj Pan Jezus mówi wyraźnie, kto zwraca się do mnie Panie, i oczywiście nie w znaczeniu Panie Kowalski, tylko Panie z dużej litery. To jest to słowo Kyrios, które odnosimy do Pana Boga. I dopiero od tego momentu, kiedy Jezus to mówi, tak jakby otwiera jakieś drzwi, jakby zwalnia jakieś blokady i dopiero od tego momentu już różne osoby zaczynają go, Pana Jezusa, tytułować Panie. No i w tym nasi niewidomi także mówią Panie, więc to jest jakby ich odpowiedź na to słowo z wczorajszej Ewangelii. Dość surowe, takie trudne, ale tak jak wczoraj rozważaliśmy, że oni w takim razie budują na słowie. To są dla mnie ci dwaj niewidomi ludzie Adwentu. No więc oni mówią, Panie, to znaczy tak, wierzymy, że Ty jesteś Mesjaszem, wierzymy, że Ty masz tę moc, że możesz to zrobić. I On dotyka ich oczy i mówi, okej, według waszej wiary niech wam się stanie. To znaczy, ponieważ wierzycie, to dzieje się ten cud, który przyjmujecie, że ja mogę zrobić. Stąd oczywiście nie wiara sprawia, że jakby wiara niczego tu nie stwarza, prawda? W tym znaczeniu, że nie wiara stwarza jakąś tam moc, tylko tę moc ma Pan Jezus, ale ich wiara jest otwarciem drzwi dla łaski, jest zgodą na działanie tego, kogo widzą w Jezusie naprawdę. Znaczy właściwie nie widzą nikogo, bo oni są wciąż niewidomi. Więc to jest też pewien taki sygnał dla nas, że oni nic nie widzą, ale widzą więcej niż mogliby zobaczyć oczami, bo oczami zobaczą no, mężczyznę po prostu, ewentualnie kogoś, kto tam przed chwilą zdziałał jakieś cuda, ale nie dla mnie. Ja widziałem, że działał cuda dla Jaira, dla Mateusza, bo go uzdrowił, powołał, dla paralityka, tu, siam, to, tamto, wiele działał cudów, ale dla mnie jeszcze nic. Więc jakby ja zaczynam od zera, mam tylko informację, że Jezus coś tam zrobił. I teraz, czy zrobi to dla mnie? Nie wiem. No skąd mam wiedzieć? Ale wierzę, że ma moc, żeby to zrobić i błagam go, wołam, ulituj się nade mną, ty, który masz moc to zrobić, synu Dawida. No i faktycznie Pan Jezus ich uzdrawia. Tu jeszcze mamy na koniec ten interesujący nakaz Pana Jezusa, który mówi: uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie.
Trudno nam jest zrozumieć ten nakaz. Oczywiście możemy go rozważać w kontekście tego, że gdyby ludzie dowiedzieli się w tym momencie, że Jezus jest Mesjaszem, no to tak już, kiedy było też w innych chwilach, mogliby chcieć obwołać go królem tego i to mogłoby mu uniemożliwić wypełnienie misji. Mogliby się nie zgodzić na przykład, żeby taki Mesjasz wspaniały był traktowany źle przez Rzymian albo przez arcykapłanów. I na przykład tłum zrobiłby powstanie, nie? Że tu Mesjasza nam zostawcie, który rozmnaża chleb wspaniale i uzdrawia oczy. No więc być może, bo w pełni i jasno Jezus mówi, że jest Mesjaszem, że jest królem żydowskim dopiero pod koniec już swojego życia. Więc być może to jest taki powód, ale są jeszcze rozmaite i może teraz nie czas, żeby to dokładnie rozważać, bo to nie interesuje nas za mocno. W każdym razie wydaje się, że ci wierzący niewidomi, no troszkę okazali się nieposłuszni, bo Jezus mówi, niech się nikt o tym nie dowie, oni jednak skoro tylko wyszli z tego domu, rozumiemy, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. No dobrze, ale co mieli zrobić? Kiedy uzdrowił im oczy, to co mieli? Wyjść zamkniętymi oczami i obijać się o ściany i machać rękami do przodu i jakby macali drogę? No nie umieli tego zrobić na pewno. Jeśli odzyskali wzrok, to chcieli widzieć. Być może tam stali może ich na przykład rodzice, nie wiem, żona, dzieci, ktoś tam jeszcze, znajomi i pierwszy raz w życiu może ich zobaczyli. No więc jak mieli biedaki nie patrzeć? No jak patrzyli, no to wiadomo, <laughs> że ludzie zauważyli, że co ty się gapisz na mnie? A, bo byłeś niewidomy, chłopie, i patrzysz teraz na mnie tak, a to cudownie. No więc Jezus nawet też nie mówi, uważajcie, nie mówcie o tym nikomu, tylko niech się nikt o tym nie dowie. No ale co ja mam zrobić, żeby się nikt nie dowiedział? To nie moja wina, że się ludzie dowiedzieli. Tym bardziej, że pamiętacie, przed chwilą też mówiliśmy w odniesieniu do wskrzeszenia córki Jaira, że wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. Tu Pan Jezus nie daje tego obwarowania, tego ograniczenia, żeby się nikt o tym nie dowiedział. Więc to jest bardzo interesująca rzecz, bardzo ciekawa, dlaczego akurat tym ludziom w takim kontekście taki nakaz daje. Ale to sobie zostawmy na kiedy indziej. I finał, można powiedzieć, naszego no, troszkę dłuższego niż zwykle codziennego rozważania może być taki, że ci ludzie, ci niewidomi, to są cudowni ludzie Adwentu, którzy są w ciemności, tak jakby w czasie rorat niewiele widać, albo idąc do kościoła jest zimno, jakiś śnieg wali w oczy, albo mokro, deszcz, tego, mróz. Więc jest ciężko ogólnie i tak też nieraz jest w różnych sytuacjach naszego życia, że jest nam trudno. Ale oni w tym rozpoznają Jezusa. Jak? Trzymając się słowa, które usłyszeli o Nim. Że ktoś tam opowiadał, że słyszałeś, że tam wskrzesił córkę Jaira, słyszałeś, że uzdrowił kobietę cierpiącą na krwotok, a słyszałeś, że on tam powołał tego celnika drania, a słyszałeś, że tam paralityka uzdrowił, a ci jeszcze dach rozwalili. No więc te wszystkie rzeczy oni biorą i rozważają je w sercu Przykładając do obrazu Mesjasza, który w sercu mają. Tęsknią za Nim, myślą o Nim, pragną Go. Jasne, że można powiedzieć, takie pragnienie, bo to ich choroba tak naprawdę skłoniła do tego. A ciebie co skłania, żeby tęsknić za Panem Jezusem? Co, masz takie czyste serce, że nic od Niego już nie potrzebujesz? Że w sposób czysty pragniesz Pana Boga? O nic Go nigdy nie prosisz, tylko Go uwielbiasz? No nasze braki skłaniają nas do wołania, do szukania Go, do tęsknoty. Często ściemniamy, że jesteśmy tak cudowni i tam nie, nic nie tego, Panie Jezu, bo tu tylko Cię będę uwielbiał. No, tak naprawdę chcemy, żeby zmienił nasze życie, poprawił nasz los, naszą sytuację. I to jest normalne. Więc czasami też te trudności są nam dane właśnie po to, żeby mobilizować nasze serce. No dobrze, kończymy w takim razie to rozważanie. Przypomnę, że trwają rekolekcje adwentowe, jedyny plan B. Można odcinki oglądać na YouTubie w każdy poniedziałek, środę i w sobotę. Mamy także już, daję słowo, przygotowanie przed niedzielną liturgią słowa drugiej niedzieli Adwentu. Bardzo szczegółowo rozważone wszystkie cztery fragmenty Pisma Świętego. Pierwsze czytanie, Psalm drugi i Ewangelia. Niech Pan obdarzy Was spokojem.